Cześć, tu Mortimer. Witam w programie SPIM. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wykonuje się jakąś konwersję, model czy wykorzystuje technikę modelarską, zapytajcie się mnie na forum. Na każdym sprayu Games Workshopu jest krótka instrukcja, jak malować podkładem. Nie róbcie tak, bo to nie ma sensu. Jeżeli ustawicie figurki w pudełku, a potem psikniecie sprayem, to modele będą pomalowane z przodu, natomiast jakość podkładu z tyłu i na dolnych powierzchniach będzie pozostawiała wiele do życzenia. Tak czy siak, jeżeli kładliście podkład, zapewne weźmiecie pędzelek do ręki i zaczniecie domalowywać poprawki. Po co więc kupować podkład w sprayu, kiedy i tak kończy się pędzelkowaniem? Podkład w sprayu jest bardzo cennym narzędziem, tylko z reguły gracze nie umieją go używać. Ideą kładzenia podkładu ze sprayu jest położenie cienkiej warstwy lakieru na figurce tak, aby cała jej powierzchnia była zagruntowana. Jeżeli chcemy więc uzyskać taki efekt, to musimy ustawić tak figurki, żeby pomalowanie ich z każdej strony było możliwe. Figurki należy przygotować do malowania, czyli oczyścić ze wszystkich elementów ramek i śladów w połączeniu form. Następnie układamy figurki na czystej kartce papieru. Najlepiej jest użyć czystej kartki, a nie jakiegoś używanego pudełka, żeby uniknąć przyklejenia kurzu, który zdmuchniemy z brudnej powierzchni na świeżo malowaną figurkę. Kiedy figurki są już ułożone, zaczynamy sprayować. Kładziemy naprawdę cienką warstwę, po czym obracamy kartkę o 90 stopni i sprayujemy figurki z nowego kierunku. Czynność powtarzamy, aż leżące figurki będą pokryte lakierem z jednej strony, ze wszystkich kierunków. Teraz pozostało nam poczekać, aż spray wyschnie. Wystarczy jedna godzina. Po godzinie figurki przekładamy na drugą stronę i malujemy, tryskając ze wszystkich kierunków. Po zakończeniu tego procesu mamy modele dokładnie pokryte sprayem. Kilka uwag końcowych. Lepiej jest położyć dwie warstwy za cienkie niż jedną za grubą. Zaczynaj sprayować, kiedy masz dobrze rozmieszaną farbę. Farba dobrze rozmieszana to taka, w której kulka do mieszania lakieru swobodnie toczy się po dnie pojemnika, kiedy lekko nim obracamy. Jeśli na czymś się zatrzymuje, to jest to grudka farby. Trzeba ją wymieszać. Dość powszechnym błędem jest złe dobieranie odległości do sprayowania. Miesięcznie kilkanaście osób trafia na Cytadelę, zadając pytanie w Google w stylu dziwny osad na figurkach przy malowaniu podkładem.
Zdarza się, że figurki wyglądają jak pokryte szronem. Przyczyną jest zbyt duża odległość między dyszą sprayu a figurką. Kiedy maluje się ze zbyt dużej odległości, to rozpylona farba w powietrzu wysycha i osadza się w formie stałej na figurce. Stąd ten szron. Przy każdym malowaniu trzeba dobierać odległość indywidualnie. Kiedy jest ciepło, to figurki malujemy z mniejszego dystansu, ponieważ jest większe parowanie. Kiedy jest zimno, sprayujemy z większej odległości. Jeśli jednak mimo wszystko udało Wam się uzyskać szron na figurce, to nie wpadajcie w panikę. Możecie przetrzeć figurkę szczoteczką do zębów i w ten sposób usunąć część tego szronu. Jednak jeśli będziemy sprayować ze zbyt bliska, to możemy spalić figurkę rozpuszczalnikiem. Dlatego najlepiej jest malować krótkimi psiknięciami i uważnie obserwować, co się dzieje. Właściwa odległość to taka, kiedy farba w momencie pokrycia figurki wysycha w mniej niż jedną sekundę. Kiedy wydaje się od razu sucha, będziemy mieli szron. Kiedy pozostaje błyszcząca, czyli mokra przez jedną sekundę lub dłużej, to właśnie topi nam detale. Mam nadzieję, że spodobał się Wam mój kolejny poradnik. Zapraszam do komentowania na Cytadeli. Jeżeli oglądasz ten film na YouTubie, to proszę skomentuj pod filmem i jeżeli chcesz, to go oceń. Pozdrawiam.